Ołtarz świętego Bernarda, Benedykta i Roberta. Malowidła wykonał Samuel Buchwald z Gdańska. Obraz główny. Scena w duchu baroku. Święty Bernard w ekstazie ma wizję Madonny, która pokazuje mu dzieciątko. Dookoła unoszą się aniołowie z krzyżem i symbolami męki pańskiej. Dwa aniołki u dołu trzymają otwartą księgę z cytatami z pieśni nad pieśniami, które są mistycznym odniesieniem do Chrystusa. Obraz górny ukazuje świętego Benedykta podczas tworzenia reguły zakonu. Reguła benedyktyńska stała się podstawą całego monastycyzmu zachodniego. Również cystersi mieli świadomość, że są duchowymi synami świętego Benedykta. Scena klasztorna w predelli jest bardzo interesująca. Na tle architektury utrzymanej w szarobrązowej tonacji przedstawiono drobne, zagubione w ogromnej przestrzeni figurki ośmiu zakonników. To moment, gdy święty Bernard, wysyłając kilku mnichów do Szwecji, by tam założyli nowe opactwo, dokonuje cudu. Patena się nagle wyszczerbia, na znak, że Szwecja odpadnie od Kościoła katolickiego. Trzy osie nastawy są zwieńczone statuami trzech cysterskich patronów. Z lewej Roberta, założyciela w tysiąc dziewięćdziesiątym ósmym roku, wraz ze świętym Alberykiem i świętym Stefanem, pierwszego cysterskiego klasztoru w Citeaux, z prawej Benedykta i pośrodku na samej górze Bernarda. Święty Benedykt i święty Bernard są przedstawieni z podwójnymi krzyżami patriarszymi, ukazującymi ich wyższe miejsce w hierarchii świętych. Ołtarz świętego Andrzeja Apostoła. Obraz główny to jedno z najlepszych dzieł malarskich Andrzeja Stecha. Dynamiczną kompozycję podkreślają przekątne.
Począwszy od ułożenia ciała na ukośnym krzyżu z tak zwanym Świętym Krzyżem Świętego Andrzeja. Jedno z jego ramion stanowi przedłużenie wiązki światła padającej z nieba, co oznacza przyjęcie ofiary męczeństwa. Kolejną przekątną możemy poprowadzić przez prawą rękę i prawe ramię krzyża, tułów apostoła i sylwetkę konia. Mężczyzna spinający rumaka to zapewne centurion, który wydaje rozkaz zaakcentowany energicznym gestem ręki z wyciągniętą buławą. Wieża warowna pośrodku wyznacza oś kompozycji i jest punktem, który ją stabilizuje. Obraz górny to scena nad jeziorem Genezaret. Jezus Chrystus powołuje dwóch braci, rybaków Piotra i Andrzeja, na pierwszych apostołów, mówiąc im, że odtąd będą łowić nie ryby, lecz ludzi. Ołtarz świętych apostołów Filipa i Jakuba Młodszego. Obraz centralny przedstawia chrzest dworzanina etiopskiego. Oceniane jest to jako jedno z najlepszych płócien Andrzeja Stecha. W sielankowym pejzażu, charakterystycznym dla malarstwa północnoeuropejskiego w typie rubensowskim, artysta umieścił scenę znaną z dziejów apostolskich. Podróżujący apostoł Filip zauważył po drodze czarnoskórego dworzanina etiopskiej królowej Kandaki, który czytał w Biblii proroctwa Izajasza. Zagadnięty przyznał, że ich nie rozumie. Wywiązała się rozmowa na temat znaczenia tej księgi. W rezultacie katechezy świętego Filipa dworzanin przyjął wiarę w Chrystusa i pozwala się ochrzcić. Klęka przed apostołem i jest polewany wodą z płynącego obok strumienia. Jego postać odbija się w wodzie. Scenie tej przyglądają się zdziwieni współtowarzysze podróży Etiopczyka, częściowo wzorowani na dworzanach polskiej magnaterii, a częściowo wystylizowani na modłę orientalną. Jeden z małych paziów jest również Afrykańczykiem. W tle widzimy baśniową karocę zaprzęgniętą w dwa białe konie. Na jej siedzisku leży Pismo Święte.
Barwna papuga siedząca na gałęzi wraz z niektórymi elementami szat, jak turbany czy strusie pióra, dodaje posmaku egzotyki, a drzewa, chmury, góry w oddali tworzą romantyczny nastrój. W predelli malarz przedstawił trzech biskupów: Marcina, Mikołaja i Eligiusza.